I tak oto po raz czwarty już Tadej Pogačar wygrywa Tour de France. Przy okazji warto przybliżyć najbliższą liczbę co do jego osoby, jeśli chodzi o kolarstwo, a jest to jego FTP, czyli moc na progu. U Pogačara wynosi ona 415 watów, co biorąc pod uwagę jego wagę 66 kg, jego FTP wynosi mniej więcej 6,3 W na kilogram. Aby to porównać, powiedzmy, że początkujący kolarz posiada FTP w przedziale między 2,5 a 3 W na kilogram, średnio zaawansowany będzie miał już w przedziale 3 a 4 W na kilogram, natomiast zaawansowany kolarz już będzie miał FTP powyżej 4 watów na kilogram. Jak widzicie, Pogačar mimo to odstaje od tych wartości dość mocno, także gratulacje serdeczne dla niego, a dla Was dobrego trenowania. Hej!